Proszę Państwa, to, że zostaliśmy wybrani jako prezydent O W H C, to jest wielkie wyróżnienie, bo to świadczy jednoznacznie w opinii świata, bo no nie jest nasza opinia, że jesteśmy miastem, które świetnie zarządza dziedzictwem kulturalnym, że jesteśmy miastem, które dba o zabytki, że jesteśmy miastem, z którego naprawdę mogą wszyscy brać przykład.
No przede wszystkim jest to wielka nagroda za ciężką pracę i to ciężką pracę nie tylko naszą, bo my właściwie pracujemy nad tym kongresem od dwóch lat i ten sukces jest absolutnie jakimś spełnieniem i jest czymś więcej nawet niż oczekiwaliśmy, bo walczyliśmy przede wszystkim o miejsce w Radzie Dyrektorów i to się udało.
Ta prezydentura to po pierwsze dowód, że Kraków nie jest tylko miejscem globalnej debaty na temat dziedzictwa, ale stał się w ciągu ostatnich kilkunastu lat jednym z liderów tej światowej debaty. I myślę, że to jest po prostu wyraz naszego, e, naszej pozycji i zaufania do Krakowa, w podwójnym tego słowa znaczeniu, zaufania do miasta, które potrafiło tak sprawnie, tak fantastycznie zorganizować ten wielki kongres, ale też zaufania do Krakowa, jeżeli chodzi o to wszystko, co było tematem i przedmiotem naszych dyskusji tu w Krakowie. Pokazaliśmy, że nie tylko potrafimy chronić dziedzictwo, ale potrafimy również myśleć o dziedzictwie do przodu. I co najważniejsze, myślę, że Kraków stał się miejscem ważnej zmiany. Największym wyzwaniem, myślę, że będzie również przetłumaczenie owoców tego spotkania i wciągnięcie do tej gry w dziedzictwo wszystkich mieszkańców naszego miasta. I to jest oczywiście wyzwanie równie trudne i równie ważne jak przodownictwo Krakowa w sieci miast światowego dziedzictwa.